Cześć, a dzisiaj może nie o wydrukach trzy D, których jest naprawdę sporo, a o odgrzewanym kotlecie, czyli przyszedł do mnie Baofeng pięć R Mini. Takie pierwsze wrażenia, bo naprawdę jestem w szoku, jakie to jest malutkie. No zobaczcie sami, może to pudełko zamknę. No jest tyci w porównaniu do kłaczka. Naprawdę malusieńkie radyjko, może na grubość podobne, ale no kurczę, jakie to jest malutkie. Do kłaczka porównywać, do jego starszego brata można to porównać. <laughs> Kurde, niesamowite. Jestem bardzo ciekawy tego radia. Opinie są dość pozytywne w porównaniu do tego. Jeszcze odpalmy go, bo jeszcze go nigdy nie uruchomiłem. Sprawdźmy tego. O, gada, fajnie, podświetlony tutaj na niebiesko. A ten coś się wygasił. Tak, ten też się szybko. A menu jak wygląda? O kurde, identyko jak tu. No fajne, będę musiał się tym pobawić i, i może coś się nagra więcej. Fajne, fajne, malutkie <laughs> urządzonko. Dzięki, pozdrawiam, cześć.